Syn Agnieszki Włodarczyk przechodzi zakażenie wirusem R S V, podzieliła się wynikiem w sieci. Agnieszka Włodarczyk poświęca się rodzinie. W dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku spełniło się jedno z największych marzeń Agnieszki Włodarczyk, wraz z partnerem Robertem Karasiem, dumna mama powitała na świecie swoje pierwsze dziecko. Wtedy artystka postanowiła podjąć przełomową decyzję w swoim życiu i zdecydowała się na jakiś czas porzucić aktorstwo, żeby poświęcić się wychowaniu synka. Pomimo tego, że gwiazda Nigdy w życiu i Sary chwilowo nie pojawia się w nowych produkcjach i nie przyjmuje jak na razie nowych zleceń, aktywnie prowadzi swoje konto na Instagramie. W licznych postach i relacjach dzieli się z wielbicielami swoimi przemyśleniami i wydarzeniami z życia prywatnego. Ostatnio, ku zdziwieniu wielu internautów, Agnieszka Włodarczyk opublikowała w sieci obszerny post dotyczący depresji i wpływu social mediów na zdrowie psychiczne. W poruszającym wpisie napisała: Znacie te piękne konta ze zdjęciami jak z bajki? Dziewczyny ubrane w markowe ciuchy. W pełnym makijażu, zawsze nienagannie wypracowanym. Kadry z najpiękniejszych zakątków świata. A treści pod postami sprzedające rady, jak być szczęśliwym. Myślimy sobie H M M. Ona to ma dobrze. Czyżby czytamy na instagramowym koncie Agnieszki Włodarczyk. Często za tym uśmiechem stoi brak poczucia własnej wartości, smutek, samotność czy strach. Często to próba przykrycia różowym pudrem swojej depresji. Znam wiele takich przypadków. A potem płacz, terapia, leki i myśli, jak zakończyć swoje życie. Im gorzej w sercu, tym więcej uśmiechu na zdjęciach i chęci pokazania światu, że jest dobrze, kontynuuje. W nawiązaniu do tego posta, aktorka jakiś czas później opublikowała w sieci swoje zdjęcie bez makijażu. Fanom bardzo spodobała się naturalność, z jaką Agnieszka Włodarczyk prezentuje się w mediach społecznościowych i obsypali ją lawiną pozytywnych komentarzy. Teraz na jej profilu pojawiła się kolejna seria relacji, na jednym ze zdjęć widać test z dwiema poziomymi kreskami. Nie był to jednak ani test na COVID dziewiętnaście, ani test ciążowy, aktorka oznajmiła, że jej syn Milan przechodzi właśnie zakażenie wirusem R S V. Choć całe zdarzenie nie napawa optymizmem, zatroskana mama przyznaje, że dwulatek nie gorączkuje. Męczy go jednak suchy kaszel. Celebrytka przyznała, że na domiar złego nie może dodzwonić się do przychodni. Wszystko dlatego, że liczba chorych na grypę w ostatnich tygodniach gwałtownie wzrosła. Na zachorowania szczególnie narażone są dzieci. Pozostaje mieć nadzieję, że chłopiec szybko wróci do zdrowia.